Bachtalo dla wszystkich. Mamy kolejne połączenie, przepraszam bardzo. Halo, dzień dobry drogi widzu, wróżbita Wileusz z tej strony.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Jak masz na imię, drogi widzu?
Ola.
Ola. Ile masz lat, Ola?
osiemnaście.
osiemnaście. Dobrze. W którym roku się urodziłaś, Ola?
dwa tysiące czwarty.
dwa tysiące czwarty. Poczekaj, pozwól, że obliczę, czy masz osiemnaście lat. No, masz, Ola, masz osiemnaście, masz osiemnaście, dziewiętnaście. Yy, który miesiąc, Olu?
Dziesiąty.
Dziesiąty miesiąc? Ja nie pytam się, w którym miesiącu jesteś w ciąży, Olu, tylko w którym miesiącu się urodziłaś.
Nie rozumiem pytania.
Pani Aleksandro, podała mi pani rok, w którym miesiącu się pani urodziła.
Tak.
Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj.
Tak.
No tak? Pytanie, odpowiedź jest, jest tak. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, styczeń.
Styczeń. Styczeń.
Dobrze. I który dzień?
Dzień dziesiąty.
Dzień dziesiąty. dziesiąty styczeń dwa tysiące czwarty, czyli waga. Okej. Pani Olu, jakie ma pani do mnie pytanie?
Y, czy dostanę od rodziców konia?
Konia. Już sprawdzamy. Jakich rodziców? Przecież pani jest pełnoletnia, pani już powinna sobie sama kupić konia.
No moich. <laughs> Wiem.
No to, to, to czyli pani dalej mieszka z rodzicami, mając osiemnaście lat, tak?
Tak.
I pani chce dostać od nich jeszcze konia.
Tak.
Już sprawdzam. Dzisiejsza młodzież, słuchajcie, nieodcięta pępowina. The Lovers, faktycznie, wskazuje dwóch kochanków, mieszka pani dalej z rodzicami, karty nie kłamią. Mało tego, ma pani podniesioną rękę jak Adolf Hitler, czyli jest pani dyktatorem, terroryzuje pani swoich rodziców, mając osiemnaście lat, ale konia pani dostanie. <laughs> Karty nie kłamią! Wróżbita Wileusz, pozdrawiam! Halo, pani Olu?
Halo?
Zapomniałem dodać, że będzie to jednorożec. Do widzenia!